Z nami Konstantin Teslyukevich, obrońca naszej drużyny. Witaj.
Cześć.
Podobnie jak w spotkaniach w Oświęcimiu ruszyliśmy na przeciwnika od pierwszego wznowienia. Z tą różnicą, że udało nam się zdobyć bramkę. Co sobie wtedy pomyślałeś?
No co, pomyślałem, że super, co, strzeliliśmy bramki. Tak, z chłopakami gadaliśmy przed meczem, że trzeba strzelić pierwszy, pierwszymi bramki, żeby poczuć tak pewność siebie po, te, po tym porażkom w Oświęcimiu.
Po zdobytym golu na lodowisku mogliśmy zaobserwować dużo twardej gry na bandach oraz sytuacji stykowych. Czy taki był plan na to spotkanie?
No tak, trenerzy nam powiedzieli, żeby nie ustąpić w tej walce po prostu i walczyć, no i żeby rywal wiedział, że będziemy walczyć i żeby nie dawać im dużo czasu, żeby przyjmować decyzje, tam na krążku dużo grać.
Druga bramka to również zasługa rosyjskiej formacji. Czujecie się dzięki temu jakoś silniejsi na lodzie, czy jakoś to was dodatkowo nakręca, jak gracie?
No nie, no dobrze, kiedy strzelamy bramki, czujemy pewność siebie i tak ja skrzydła za plecami u nas wyrosną tak. No i dobrze, że strzeliliśmy bramki.
W trzeciej tercji szybko straciliśmy bramkę na dwa do jednego. Czy pojawiły się jakieś obawy w tym momencie? Czy to gdzieś siedzi zawodnikom w głowie, że wynik wisi na włosku?
No tak, nieprzyjemne to było i tak trochę stali denerwować się i rywal od razu poczuł, że może wyrównać mecz, no i zmieniło się wszystko, oni stali nas tak, cały czas graliśmy prawie w naszej tercji. No i dobrze, że wytrzymaliśmy.
W związku z tym, że wygraliśmy dzisiaj, gramy dalej. Jak zaprosisz kibiców na jutrzejszy mecz?
No, no zapraszam wszystkich i mam nadzieję, że jak zeszłego roku będzie dwie pełnych trybuny na meczach, jak z Tychami graliśmy. Na początek też było niedużo kibiców, ale kiedy ta seria szła dalej, to było więcej i więcej kibiców i mam nadzieję, że tak będzie. Zapra- zapraszam wszystkich na mecz.
Dzięki wielkie.
Proszę.